Witam wszystkich bardzo gorąco w grze Rimworld, a konkretnie w modpacku Hardcore SK. Co to jest ten Hardcore SK? Jest to zestaw modów i to taki dosyć obszerny, bo tutaj w jego skład wchodzi koło setka modów, także jest ich całkiem sporo i one tak naprawdę zmieniają tą grę nie do poznania, dodają mnóstwo nowych treści, mnóstwo nowych rzeczy, o których zaraz też będę mówił w miarę szczegółowo, ale to co musicie wiedzieć też na początku, że ten mod zmienia tą grę bardzo, bardzo mocno i dlatego też ta gra staje się przez to dużo bardziej zaawansowana i skomplikowana, mimo że już ta podstawowa wersja gry jest dosyć, powiedzmy, no, rozbudowana, to ten Hardcore SK jeszcze ją, no, robi to jeszcze razy 5 wszystko, no nie? Że tutaj jeszcze jest wszystkiego znacznie więcej, wszystkich elementów, pod każdym względem ten mod jest bardziej rozbudowany niż ta wersja oryginalna. Więc z tego też powodu ten mod nie jest zalecany dla osób początkujących. Jeżeli jesteście osobą zaawansowanymi w grze Rimworld, no to oczywiście ten mod jest dla Was, jest moim zdaniem najlepszym takim zestawem modów, taki powiedzmy taką paczką all-in-one, ponieważ go w miarę łatwo wgrywa. Pewnie zrobię też któregoś razu odcinek, jak właśnie sobie tego Hardcore SK wgrać, ten zestaw modów. No ale może zacznijmy tutaj. Co tutaj tak naprawdę jest, że to on jest taki fajny, że tutaj jest tyle nowych rzeczy. No po pierwsze ten modpack tą grę utrudnia, ona staje się dużo bardziej taka trudna i wymagająca, więc jeżeli ktoś, no tak wspomniałem też chwilę temu, nie jest dobry w tą grę, no to raczej sobie to odpuścił, ale jeżeli już grał w to kilkanaście godzin, kilkadziesiąt, może nawet, to jest to dla niego. Dobra, pierwsze sobie może zobaczmy, jak tutaj w tym Hardcore SK wygląda na przykład nasze badania. Zobaczcie, ile tutaj jest nowych badań, jak wygląda drzewko tego rozwoju. Zobaczcie, ile to jest badań. W wersji podstawowej być może jest gdzieś tyle badań łącznie, może nawet nie ma tyle, a tutaj zobaczcie, ile jest nowych. I tutaj każde nowe badanie coś tam na przykład wprowadza. Na przykład tutaj mamy hydroponikę, czyli hodowanie roślin pod dachem, to jest jakieś takie bardziej zaawansowane. Mamy jakieś zaawansowane, widzicie, działka, mamy na przykład głębokie studnie. A, i po co na przykład w tej grze studnie? No bo na przykład w tej grze no, trzeba mieć wodę, no bo nasi koloniści muszą pić, muszą się umyć, muszą mieć wodę na przykład no, do wanny, do kranu. O tym też zaraz powiem. Dobra, skoro badania mam ze sobą, część druga, mamy tutaj więcej metali, więcej różnych surowców. Tak jak pewnie też pamiętacie w tej wersji waniliowej, tam jest tylko w zasadzie stal, super stal i chyba tyle, jeśli mnie pamięć nie myli. Aha, jeszcze jest złoto, przepraszam. Złoto i chyba srebro. Choć mogę się mylić, chociaż złoto i srebro tam raczej występują w takiej roli, no już, których się nie da bardziej zmienić. Na przykład tutaj mamy na przykład no, taką część w mojej bazie, bo to już taki save, który tutaj prezentuję, jest takim dosyć, no takim late game'em, takim powiedzmy dosyć zaawansowanym tuż przed wybudowaniem tego statku kosmicznego. Także wróćmy do tych metali. Zobaczcie, ile tu mamy stali w ogóle, różnych typów.
Zobaczcie, mamy tak. No, węgiel drzewny inna sprawa, silikon, czyli no, krzem chyba. Mamy tak, mamy cynę, mamy miedź, mamy brąz, mamy stal, mamy aluminium, mamy ołów, mamy, oj, sen już nie pamiętam, mamy złoto, mamy srebro, możemy sobie wszystkie wyrobić z tego sztabki, mamy puszki, możemy sobie przetapiać, a to już było chyba. Mamy jeszcze bloki, możemy sobie zrobić cegły, możemy sobie zrobić także ceramikę. To są tylko te piece podstawowe, mamy też piece zaawansowane, w które robimy już bardziej zaawansowane stale, na przykład to jest tutaj. Mamy na przykład tytan, mamy żelazo-tytan, mamy jakiś kobalt, nikiel, chrom, wolfram, nitinol i jeszcze inne tam takie powiedzmy bardziej zaawansowane stopy, których nie ma w oryginalnym Rimworldzie. I tutaj ten każdy stop ma też jakieś swoje określone właściwości, na przykład ołów jest bardzo ciężki, czy tam na przykład <clears throat> no ołów głównie, no nie? Na przykład ołów się świetnie nadaje do no, takich rzeczy, które mają właśnie potrzebują, żeby to było ciężkie, żeby to było ten. Na przykład jeżeli robimy tutaj prąd, a właściwie przewody z prądu, no to one na przykład dobrze się robi je z ołowiu, bo to jest metal, który dobrze przewodzi prąd. Także tutaj no, tych metali jest dużo, no i tam każdy ma różne właściwości, no i też nie każdy się do wszystkiego nadaje. Na przykład no, tytan się nadaje świetnie do jakichś tam działek, które mają być wytrzymałe, do pancerzy. No dobra, może to już temat zostawmy, bo tego jest mnóstwo. Mamy także więcej komponentów. W oryginalnej wersji Rimworlda mamy tylko komponenty zwykłe. Tutaj jak widzicie mamy tak, mamy normalne komponenty, mamy zaawansowane komponenty, mamy mechanizmy, zaawansowane mechanizmy, mamy jeszcze przewody, mamy jeszcze zestawy naprawcze, mamy rury, które też tutaj trzeba robić. O rurach powiem też za chwilę więcej. Mamy więcej broni. Zobaczcie, tutaj mam taką małą część w mojej bazie, która jest dla rozbudowy właśnie broni. Jakieś tam, zobaczcie ile to mamy różnych broni. Mamy jakieś w ogóle, to są akurat snajperki. Tutaj mamy, zobaczcie ile mamy, to są akurat bronie już te takie powiedzmy endgame'owe, takie najbardziej zaawansowane, takie, ale tu mamy tutaj bronie takie powiedzmy, które są znane. Zobaczcie ile to jest broni nowych. Równie mamy RPG, mamy jakieś M16, mamy Siga, mamy Kałacha. Akurat chyba ta broń była chyba tylko i wyłącznie w oryginale, natomiast cała reszta jest dodana. Mamy Berettę, mamy jakieś w ogóle pistolety, mamy mnóstwo różnych innych tego typu broni, mamy, no tego jest masa, masa, masa. To samo się też tyczy działek na przykład, u góry, no nie mam akurat ich zbyt dużo. Jest akurat ciemno, to może nie widać, chociaż sobie może tutaj zapalimy światło. I tutaj ktoś to przyjdzie i zapalić. Żaden z kolonistów nie jest. Dobra, zaraz sobie to ogarniemy. Dobra, odpalam światło. Aha, tutaj jest i tak ciemno, to może wrócimy sobie za dnia. Dobra, mamy 6 rano, więc może opowiem trochę o działkach. Tutaj generalnie jest bardziej to zaawansowane, bo większość działek jest sterowanych ręcznie, a dopiero te automatyczne są na bardzo takim powiedzmy późnym poziomie gry, żeby nie było zbyt łatwo, bo w podstawce jest to dosyć troszeczkę takie, no, ułatwione. To zadanie tutaj na przykład mamy działa, które są automatyczne. Akurat są na naboje. Tutaj musimy też mieć oczywiście sobie, musimy, jeżeli mamy działko na naboje takie klasyczne, to musimy najpierw te naboje sobie wyprodukować. Ja je sobie też oczywiście gdzieś tam wytwarzam u mnie w bazie. Mam skład na te naboje, które sobie trzymam, te, które tu używam właśnie w działkach, żeby było w miarę blisko. A naboje wytwarzam sobie właśnie tutaj w tym miejscu. Nie pamiętam dokładnie, w którym to było. O, tutaj robię sobie naboje do wszystkich naszych broni, które tam mają moi koloniści bądź używam w działkach. Mam też działa laserowe, gdzieś tutaj mam jakieś, ale to oczywiście jest tylko kilka z nich, bo tutaj tych dział jest tak, że dużo, dużo więcej, można sobie zobaczyć zresztą. Nie, to jest z różnych działek i tutaj jeszcze to wszystko się dzieli tam na jakieś podkategorie, w których jest jeszcze i więcej. Jakieś działa, powiedzmy, no, które działają na większą odległość, na mniejszą. Jest tego naprawdę masa tutaj, tych działek. Mamy też jakieś, no, tarcze obronne. Dobra, ale to może sobie też zostawmy, bo tutaj można by gadać o tym bardzo, bardzo dużo. Dobra, wyjdźmy z tego może. Co więcej mamy tutaj? Mamy także nowe przedmioty, czyli na przykład chodzi mi konkretnie o takie przedmioty do normalnego użytku. Tutaj sobie może zrobimy przyspieszenie. Mamy na przykład miotłę, która pomaga, dzięki czemu się o 30% chyba szybciej sprząta. Mamy nóż. Mamy też tasak, dzięki któremu się na przykład szybciej kroi. Mamy siekierę, którą się szybciej ścina drzewa. Mam gdzieś tam kilof, akurat nie mam chyba kilofa, gdzie szybciej ścina drzewa. Na takim dosyć zaawansowanym etapie gry, jak jestem teraz, mamy także taki właśnie multitool, który jest takim, powiedzmy, w miarę uniwersalnym narzędziem, no i go wyposażam wszystkich moich kolonistów, no i dzięki temu po prostu mają jakiś tam bonus tam do pracy. To samo się tyczy także ubrań. Można sobie na przykład stworzyć tutaj, zobaczcie, mam całą, powiedzmy, naszą szwalnię, w której sobie robimy masę różnych ubrań. Zobaczcie, ile tego jest. To oczywiście nie jest wszystko, bo tutaj różne z tych, powiedzmy, budynków, tych jakby no, szaf, w których się to robi, tych, nie wiem, maszyn do szycia, jak to można nazwać. Są różne typy ubrań. Jedne są bardziej takie, powiedzmy, przeznaczone do pracy, drugie są bardziej przeznaczone właśnie tam dla wojowników, dla żołnierzy. Dlatego tu już cała, cała masa. To sobie może zostawmy. Idziemy dalej, żeby ten odcinek trwał w miarę krótko. Tutaj koloniści mają także nowe potrzeby. Nowe w sensie mam na myśli higienę. Choćby mówię o higienie, na przykład tutaj widzicie mamy kibelek, mamy tutaj kibelek, prysznic, wannę i umywalkę. Taki kibelek mamy więcej, to mamy drugi kibelek, trzeci kibelek, czwarty, gdzieś tu jest piąty, gdzieś tu jest chyba szósty, siódmy i tutaj ósmy dla więźniów, także, a jeszcze tutaj widzę dziewiąty dla gości naszych. Także mam 9, jak widzicie tutaj ubikacji, bo w tej grze też jak sobie wyjdziecie na dowolnego gostka, jak sobie zobaczycie jego potrzeby, no to ma jeszcze tutaj oprócz tych potrzeb, które są normalnie w grze, ma także potrzebę właśnie, no żeby się wypróżniania, czyli to jest bladder, to jest pęcherz. Mamy też potrzebę higieny, czyli muszą się umyć co jakiś czas. Mamy też potrzebę piękna. Komfort chyba był, mamy też potrzebę, żeby byli na zewnątrz. Oczywiście nie są wszystkie, bo tutaj na przykład, jeżeli dany gracz może być na przykład uzależniony, czy tam dana postać może być uzależniona na przykład od kofeiny choćby, może być uzależniona od alkoholu, od narkotyków, tutaj też wszystko jest. Oczywiście tego wszystkiego jest dużo bardziej, to ma na przykład, widzicie, mam piwa, tutaj mam jakieś swoje jakieś tam alkohole, których chyba nie ma w oryginale, mam wódkę, jakieś brandy, jakieś tam wina różne typu, no dużo tego jest. W tym także mam jakieś tam narkotyki i raczej też, znaczy mam taką raczej politykę dosyć restrykcyjną pod względem, żeby moi tam koloniści tego nie nadużywali, bo tutaj staram się aktywnie walczyć właśnie z ich uzależnieniami. Ale dobra, idziemy dalej, idziemy dalej. Mamy także nowe perki tutaj. Część moich graczy ma nowe jakieś tam perki, których nie ma w wersji podstawowej. Nie wiem, które są, a które nie, bo 90% czasu, w którym gram w tą grę, to na przykład gram w to. Na przykład ten wierzy w Igów 5, to jest jakaś tam wiara. Jest kanibalem, to chyba było. No dużo tego jest, nie? Outdoorsy, chatty, strong. Tutaj mamy cały system socjalny, kiedy sobie wejdziemy na socjalny, tutaj widzicie, mamy wszystko, wszystko i na przykład czemu na przykład się lubi z nim, to i wszystko jest tutaj elegancko wypisane, na przykład czemu się lubią, czemu się nie lubią. Nie wiem, czy to było, czy nie, bo już mogę tego nie pamiętać. No, idziemy dalej. Jest dużo nowych mebli chyba, tak to mogę nazwać. Tu mam jakieś szafki, w których trzymam ubrania. Zobaczcie, że w każdym jest praktycznie pełne ubrania. Są różne typy ubrań. Mam szafki tutaj, mam jakieś nowe stoły, na których trzymam jakieś tam powiedzmy skóry czy rzeczy, bo one umożliwiają większe jakby zagęszczenie przedmiotów, niż gdyby to leżało luzem na ziemi. Tak to samo się tyczy na przykład w kuchni, mam jakieś kubły, w którym trzymam żarcie, jakieś takie znowu te palety, nie? No dobra, ale to tego jest tutaj cała masa. Jeśli o tym mowa już, to mamy też dywany, mamy nowe pojemniki, to pojemniki w zasadzie na wszystko różnego typu. Mamy nowe, choćby na przykład tutaj mają nasze, są sypialnie dla naszych kolonistów, jak widzicie mamy, to są takie podwójne łóżka, takie powiedzmy, no, takiego wyjęte z rodem ze statku kosmicznego, które no, dają nam lepsze bonusy do spania. Mamy nowe itemy do rozrywki, mamy na przykład stół bilardowy, mamy na przykład basen, choćby mamy saunę. To oczywiście nie jest wszystko. Tutaj sobie zobaczcie, jak wygląda na przykład cały zaawansowany nasz pokój do badań. Ile tu mam no, dużo, dużo nowych budowli, których nie ma w oryginalne. Do tego typu, do tego stopnia ta gra jest rozbudowana, na przykład, że możemy sobie zrobić na przykład szklarnię. W tym miejscu mamy szklarnię, w którym sobie hodujemy jakieś tam naszą żywność, ale ona jest teraz dosyć mało wydajna, bo nasz cały świat jest pod opadem radioaktywnym i mamy te chmury są ogólnie, ciągle mamy opad, więc moi koloniści raczej mają zakaz wychodzenia na zewnątrz. Zresztą jak zrobimy zooma, tutaj widać takie płatki śniegu, bo właściwie to jest opad radioaktywny, dlatego tutaj też nie ma żadnych absolutnie roślin, bo to wszystko wyginęło swojego czasu. I to już mam od Prawie 4 lat, widzicie? 3,7 roku. W grze Rimworld rok trwa 60 dni, są 4 pory roku po 15 dni, także jest trochę krócej, ale i tak to robi sporo, to utrudnia grę. Także tutaj mamy naszą farmę, taką podziemną właśnie, tą hydroponiczną, w której sobie mamy mnóstwo naszych właśnie jakichś tam roślinek. Tu mamy grzyby, tu mamy jakieś roślinki, tu mamy na przykład tam te grzybki, które się robi potem lepsze tkaniny, tu mamy jakieś kolejne grzybki, tu mamy siano dla zwierząt, mamy cebulę, ryż, ziemniaki, herbatę sobie hodujemy, jakieś jointy, wszystko mamy tutaj, także generalnie to działa bardzo fajnie. I tutaj mamy na przykład taśmociąg, który nam dostarcza do naszej kuchni bezpośrednio właśnie ten nasze, a tutaj sobie jadą teraz grzybki i nasiona przy okazji jeszcze. Jadą sobie nasionka i grzybki do naszej właśnie chłodni, z której są w kuchni przerabiane na żywność i żeby moi mieli zawsze tutaj zapas. Tutaj mamy taką lodóweczkę, w której sobie trzymam właśnie zapas żarcia, żeby mieli blisko, jak idą coś jeść. Dobra, idziemy dalej. Co tu mamy jeszcze? Mamy nowe części bioniczne. Tutaj jak widzicie, tutaj są bronie, tutaj mamy cały mój zespół do budowy części bionicznych, czyli na przykład jakieś tam sztuczne kręgosłupy, sztuczne ręce, jakieś oczy, gałki oczne, zwykłe, plastikowe, szklane, drewniane oczy można zrobić. Tutaj wszystko jest absolutnie. Tutaj mamy akurat chyba do rzeźbiarza jakiś tam stół. Tutaj właśnie dla przetwórstwa metali. Tutaj mamy całą rafinerię. Tutaj to jest też w ogóle są dodane takie dwa gigantyczne mody, które jeden jest właśnie z dodaniem rafinerii. Rafineria polega w tej grze na tym, że najpierw trzeba sobie wydobyć. Na przykład w tym miejscu mamy dwie wydobywarki obok siebie, bo tu mamy takie ogromne złoże jedno, tylko do tego trzeba mieć już wyższe też badanie. Tutaj też mniejsze. Mamy tutaj, jak widzicie, trzy ekstraktory oleju, które potem mamy takie w sumie ropy naftowej, które potem trzeba właśnie sobie przerobić w rafinerii. Jak tu mamy zbiornik na ropę, tu mamy zbiornik na paliwo. No akurat już tej benki zużywamy ją na bieżąco. Na przykład spora część idzie od razu na prąd do naszych elektrowni na paliwo. Ta część potem idzie dalej tutaj do kolejnej części rafinerii, która jest przetwarzana na przykład na polimery, czyli na plastik, na części do plastiku, na jakieś tam części napalm na przykład, jakieś tam włókna specjalne na parafinę, czyli no do budowy na przykład wosku choćby, neutraminę, czyli do narkotyków i amoniak. Potem tutaj oczywiście to wszystko jest jeszcze przerabiane na jakieś tam inne rzeczy typu plastik właśnie, guma, jakieś tam włókna właśnie takie syntetyczne, na karbon. Także jest tego tutaj cała, cała masa.
A drugi taki duży mod to jest właśnie tutaj związany z atomami, a właściwie z energią jądrową. Akurat nie mam tutaj chyba żadnej elektrowni jądrowej, bo nie jest mi potrzebna, a to przez to, że mam bardzo tutaj dużo, że tak powiem, prądu z różnych źródeł. Tutaj jestem pod względem dosyć mocno uniezależniony. Jeśli chodzi o źródła prądu, tu mam na przykład, widzicie, generatory piorunów, tak to chyba się nazywa. Generatory piorunów Tesla, które dają mi tam trochę prądu, nawet dość sporo. Tutaj mamy taki, powiedzmy, dosyć zaawansowany generator, reaktor antymaterii, który no daje mnóstwo, mnóstwo prądu, więc teraz on jest wyłączony, włączam tylko wtedy, kiedy na przykład brakuje mi prądu. A antymaterię sobie musimy pozyskać za pomocą zderzacza hadronów, który no, dzięki temu możemy sobie pozyskiwać właśnie antymaterię. No co więcej, mamy także tutaj mamy jakieś panele słoneczne, które nam dają prąd, mamy także elektrownie wiatrowe, mamy właśnie elektrownie geotermalne, mamy chyba 3 łącznie na całej mapie, mamy także elektrownie węglowe, tutaj wspomniałem też o tych elektrowniach spalinowych, także jest tego cała masa. Jeśli chodzi o to zielone, to jestem dosyć niezależny. Tu mam taki mały obszar, żeby się mogli modlić jak chcą. Akurat to jeszcze nie jest projekt zakończony, także to jeszcze nie chce działać tak jak powinno. Tutaj mamy pokój na przykład dla naszych gości, którzy sobie przyjdą. Tutaj są nasza część, powiedzmy, sypialna, gdzie śpią nasi koloniści. Część łóżek jest podwójnych, część jest łóżek pojedynczych. Mamy tutaj w tej grze także są na przykład małe formy rozrywki, o tym już też chyba parę słów powiedziałem, na przykład stół bilardowy, to właśnie ten. Co tu mamy? Cały system socjalny to też było, rafineria, nasionka. Nasionka też bardzo fajna rzecz, bo w tej grze, żeby coś na przykład sobie posiadzić, żeby sobie coś posadzić, to musimy mieć na przykład nasionka. Tutaj widzicie sobie, co ciągle jakieś tam na przykład nasionka też lecą, na przykład to, co to mamy. Nasionka koton, czyli bawełna. Tutaj coś leci, jakieś kolejne nasionka aloesu. Także tutaj nasionka musimy mieć, je się oczywiście też pozyskuje właśnie ze zbiorów, ale jeżeli nie, na przykład nie ma nigdzie na mapie na przykład ziemniaków, a tak jest zwykle, że na mapie nie ma żadnych takich rzeczy, które my chcemy hodować, musimy sobie po prostu je kupić, żebyśmy mogli sobie coś wyhodować, bo oni tego sami też nie wyczarujemy, to jest w wersji normalnej, także to też bardzo fajna rzecz. Mamy roboty transportowe. Zobaczcie sobie, tutaj mamy roboty, mamy ten cały zespół robotów transportowych, które nam przynoszą rzeczy. Jeżeli coś tylko będzie do przyniesienia, to one momentalnie się ruszą i to zbiorą. Także to jest fajna rzecz, na przykład możemy zrobić tak. Tutaj założyłem, mamy gdzieś, mamy tutaj, o zobaczcie, mamy tutaj rudę uranu. Możemy ją stąd wywalić, żeby tutaj jej nie było i możemy na przykład ją przenieść sobie tymczasowo, nie, stockpile zone, w to miejsce. Tutaj sobie ustawimy szybko Dobra, clear all i damy tylko tutaj, żeby był uran i priorytet na wyższy. Zaraz sobie zobaczycie, że jakiś robot tutaj momentalnie przyjdzie, żeby to tutaj zanieść. O, właśnie można chyba zaobserwować, a jednak się rozmyślił. No, teraz możemy zaobserwować właśnie, jak sobie robot właśnie zabiera uran i go przeniósł. Aha, tutaj go przeniósł, bo tutaj też mamy jakiś, widzę, wysoki priorytet. Musimy stąd go wyłączyć. No i teraz powinien już tym zanieść ten uran w miejsce. A tu widzę, też nie ma miejsca. No i ostatnia rzecz, mamy tutaj także androidy, sobie nawet możemy jakiegoś zobaczyć zaraz. Mamy chyba jednego czy dwa, już nie pamiętam. Mam jednego, mam tylko jednego z tego względu, że więcej mi jest nie potrzeba. Android to taki, powiedzmy, człowiek, który mogę sobie tutaj właśnie stworzyć w maszynie do androidów. On ma taki, powiedzmy, statystyki takie sobie, ale można go śmiało tam wykorzystać do jakichś tam prostszych rzeczy, na przykład do sprzątania czy do przenoszenia rzeczy. On się do tego świetnie nadaje, akurat w tym wypadku on sobie tam wydobywa jakieś minerały, także jest to ok. No i to byłoby z grubsza na tyle. Oczywiście to powiedziałem tylko o części tych zmian, które ta dodaje. Także naprawdę bardzo gorąco tego moda wszystkim polecam, wszystkim zapaleńcom Rimworlda. I tak jak mówię, pomyślę też nad tym, żeby zrobić jeszcze odcinek, jeszcze jeden z tej gry, być może nawet całą serię, ale ten jeden chciałem zrobić jeszcze właśnie na temat, jak tego moda sobie zainstalować, tego modpacka. To nie jest trudne, ale no, jeżeli ktoś nie zna angielskiego, to może być to problematyczne. Myślałem sobie też, że zaraz sobie zapuścimy może jakiś atak, sobie zobaczymy, jak się sprawdza nasza obrona w naszej bazie. No więc sobie włączymy do tego celu właśnie tryb deweloperski, który się włącza, gdzie on był? A jest tutaj. To sobie wywołam jakiś atak większy. Chyba nie tak. Ach, to tutaj. Dobra, nie będzie... Kogo my chcemy? My chcemy Bubro Wojna, bo oni mają, mamy na minus 100 i damy sobie na większy atak za 5000 punktów. I na przykład atak, no nie będzie ten, powiedzmy. Aha, i tu jeszcze wybieram już, przyznam, że nie kojarzę tutaj tych opcji. A nie będzie random, sobie zobaczymy, co to jest. Mamy raid, mamy raid. Ile przychodzi osób? No jest trochę, nie? To widzę, że taka rasa dosyć niezaawansowana, w sensie mają jakieś takie maczugi raczej, tam nie widzę żadnych broni chyba dystansowych. No dobra, to sobie może zróbmy jeszcze jeden rajd w takim razie, żeby nie było. Jeszcze raz Bubro Wojna, gdzieś tu widziałem, o jest. Znowu na maksa i tym razem może saperzy może stage then attack, ok, nie będą. Aha, to w którym miejscu mają wylądować, ok. No dobra, nie będą też gdzieś tam w rogu jakimś.
No gdzieś z boku mapy. Dobra, mamy dwie różne frakcje, znaczy to jest jedna frakcja, która będą nas teraz atakować. Mamy łącznie atak za 10 tysięcy punktów, aczkolwiek dosyć prymitywny, ale to i tak nie zmienia wcale sposobu. Teraz musimy sobie tutaj przydzielić naszych kolonistów, żeby nas bronili, przynajmniej ci, co mogą obsługiwać apteczki, bo tam reszta będzie strzelać. To akurat można strzelać tymi, to tak. Sobie go wszystkich tutaj poprzydzielamy odpowiednio. Sobie jeszcze zamknijmy drzwi, żeby przypadkiem nikt stąd nie wychodził. No i tutaj moi już się będą zbliżać powolutku. Sobie może włączymy. Jak widzicie, już się moi tutaj zbliżają do mapki. Ci tutaj też widzę idą powolutku w naszą stronę, więc sobie zobaczymy, jak to wygląda. Tutaj mamy część dział laserowych, które mają chyba największy zasięg. Tak jest, więc one powinny działać chyba w pierwszej kolejności, wydaje mi się. Potem mamy dużo dział właśnie już takich klasycznych. Okej, no i zaczynamy chyba. To jakiś chyba ciężki karabin maszynowy. Dobra, widzę, że na razie gdzieś tutaj strzelam w tłum, no to i tak kogoś trafi zawsze. Tutaj jest to tak ustawione z tego względu, żeby było nieco bliżej. O, mają dość? Aha, bo już połowa leży. To są chyba saperzy. Chyba saperzy i zobaczcie, chcą się dostać, chyba chcą się tędy przekopać. Albo, no nie wiem, którędy, bo tutaj przyznam jest bardzo ciężko, bo tutaj jest na przykład morze wszędzie, więc jest ciężko. Tutaj ogólnie ten teren nie był odkryty po prostu gry, ja tylko widziałem o tym terenie, a tutaj jak się kopałem w tą stronę jeszcze, to o tym się dowiedziałem, bo jak grałem na początku tej gry, no to miałem tylko tutaj taki mały cypelek. Tutaj cała reszta jest wykopana po prostu w bazie, w sensie w skale, bezpośrednio pod górą. Chciałem sobie, że można sobie jednego w sumie wziąć, jakiegoś takiego bardziej zdrowego. Może go zabrać, takiego właśnie wyleczyć go, tylko chyba... O, ten jest Natsukiem, widzę, w miarę zdrowy. Tylko sobie wyleczymy. Mitsuya chyba z dobrym lekarzem, zdaje się, już nie pamiętam dokładnie, sobie zobaczymy tylko. Tak. To Mitsuya, chodź tutaj i wylecz Natsuki. Aha, nie możesz przejść, okej, to trzeba się tutaj drzwi otworzyć. No i teraz będzie dało go ustabilizować. Chodź tutaj. Szybciutko. Tylko jednego, żeby, wiecie, po co więcej. Środkiem na dobrego kliknąłem, Natsuya na tego. Stabilizę Natsuki. Też tam prawdopodobnie zaraz umrze, od razu to jest opad radioaktywny, a dwa, że no, część się pali, tutaj część jest ranna mocno. Tak, zdrówko. O, widzę, że więcej się nie da. Dobra, zabieraj go.
A ci tutaj jak? Chcą atakować, czy mają dość? Dobra, daję spokój naszym, żeby poszli sobie po prostu robić coś innego, bo teraz nie ma sensu tutaj biegać. Ze względu na to, wy też sobie dajcie spokój z tym już. Ze względu na to, że no już sobie poradzimy z nimi w razie czego. Tutaj jak widzicie, już moi od razu się zebrali za uzupełnienie amunicji. Dobra, jak tam Mitsuya idzie z tym Natsukim. O, idzie. Tutaj mamy naszą część więzienną. Najpierw go zaniesie właśnie tutaj, widzicie, zaniosła go najpierw do naszej, powiedzmy, części więziennej, w której leczy naszych więźniów, więc sobie najpierw może go wyleczymy. To mam gdzieś, trzymam nasze medykamenty. Więc idziemy go wyleczyć, zobaczymy. O, i już. Poczekam sobie może chwilę, aż go... Chociaż, no nie wiem, bo możemy na przykład tutaj zrobić na nim jakieś operacje, na przykład możemy mu coś zrobić chamskiego, na przykład możemy mu wyciąć na przykład lewą... Nie, bo to jest, możemy na przykład, co możemy zrobić? Możemy na przykład wyciąć lewą nerkę, prawe ucho, szczękę, nos. Możemy mu dać piwo, żeby się napił. Możemy go na przykład w ten sposób uzależnić na przykład od czegoś, od jakichś narkotyków. Możemy dać mu zjadać, możemy na przykład dać antybiotyki, jakiś tam, no, wywar z grzybków. Co to jest? Co to mamy więcej? Jakiś potassium iodide to jest do radioaktywności. To jest dosyć istotne, bo tutaj, jak wiecie, pewnie gram na mapie, która jest opad radioaktywny, więc go czasami muszę zażywać. Także dlatego też właśnie mam bazę pod ziemią, dlatego mam żywność pod ziemią, dlatego wszystko w zasadzie jest tutaj. Ta część praktycznie cała jest pod ziemią, bo jest, nasuwać co jakiś czas taki właśnie taki dźwięk z czytnika Geigera, tak chyba się nazywa. Okej, ale z grubsza to będzie chyba na tyle, myślę, w tym odcinku. Powiedziałem dosyć sporo na temat tego moda. Oczywiście to nie jest wszystko, bo pewnie nawet widać, że mamy na przykład choćby jakieś lepsze telewizory, lepsze stoły, lepsze jakieś jeszcze inne telewizory, lepsze, no nie wiem, no, kanapy. Także tego też nie powiedziałem tutaj o wszystkim, tylko o części tych zmian, które są i oczywiście ona się ciągle zmienia, bo ta obecna wersja, akurat gram na wersji starszej, czyli to było do wersji Rimworlda 1.0. Najnowsza wersja Hardcore SK jest do wersji 1.1, a teraz wersja Rimworlda jest 1.2, więc no jeszcze nie ma do tej najnowszej wersji Rimworlda, dlatego też no tutaj nie ma wszystkich rzeczy. Ale każda kolejna wersja tego właśnie projektu Hardcore SK ma coraz więcej modów, są dodane coraz to nowe. No i niestety muszę przyznać też, że jest jedna wada, a mianowicie dosyć mocno obciąża ta gra komputer. No, idą znowu. Dlatego to jest też problem, w szczególności na słabszych urządzeniach, ale to też może wynikać z tego, że już mam, powiedzmy, no, taki dosyć zaawansowany poziom gry, to jest nasza baza, jest dosyć, dosyć zaawansowana, mam dużo, dużo właśnie, zobaczcie tutaj, ej, chowaj się, mam dosyć dużo tutaj nowych, no, dużo kolonistów.
Także to wszystko też powoduje, że ta gra jest dużo bardziej zasobożerna niżeli podstawka. Co, już mają dość? A, chyba gonią mi robota, widzę. A niestety robotą nie mogę sterować. Trudno, jak go zniszczą, to sobie zrobię nowego. Dobra, widzę, że robota mi popsuli. O, teraz sobie wybudujemy nowego, a wszyscy już mają jakieś tam obrażenia od radioaktywności, a właściwie jakąś tam chorobę. Ej, no ale chodźcie do domu wszyscy, czemu tam? A, już też widzę, tchórzą do domu idą. Dobra. Także to by było na tyle. Dzięki wielkie za uwagę i do zobaczenia. Cześć!